Tajemnica czterech piórek.
Piorun szos włącza dopalanie!
I tak jestem szybsza od ciebie, Filip.
Szybciej, piorunie, jedź, jedź, jedź! Wow! Wow!
Dawaj, Rosie! A, dziubek!
Przepraszam, praca, praca, praca.
Tak, pierwsza.
Jej, pierwszy, wygrałem!
Kicek, kto wygrał?
A, nie jestem pewien.
Przecież miałeś oglądać.
Oglądałem. Wszystko oprócz końca.
Cóż, i tak nic nie szkodzi, bo ja wygrałem!
Nie, bo ja.
Rosie, może upieczemy ciasteczka?
Mam nadzieję, że lepiej pieczysz ciasteczka niż się ścigasz, bo inaczej ktoś może mieć ból brzuszka. <laughs>
Ja wygrałam.
Poproszę czekoladę. Rosie?
Jak mogłeś nie zauważyć, że to ja wygrałam?
Przepraszam, Rosie. Dzióbek mi zasłonił. E, Rosie?
Co? <gasps> Mój guzik!
Gdzie on się podział?
Nie wiem.
O, na szczęście nie ma go na ciastkach.
Musiał odpaść podczas wyścigu. Muszę go znaleźć.
O, pospiesz się, Bruno. Już pora wstać, Bruno. Jest bardzo późno.
E, e, Czemu mój budzik nie zadzwonił? O, gdzie on jest?
Mojego misia też nie ma. A on nigdy sam nie wychodzi.
Dostałem go, jak byłem malutki. Chwileczkę. Co to?
Ja też to dostałam.
O, otwieramy?
Nie wiem. Misio by wiedział. Chciałabym go znaleźć.
Dobrze, Kicek. Tutaj zaczęliśmy wyścig.
To szukajmy guzika.
O, wybacz, Rosie! Robię zwycięskie okrążenie.
O, paczuszka. Pewnie ktoś ma urodziny.
Nieważne, Kicek. Im szybciej znajdę mój guzik, tym szybciej wygram z Filipem. Drugi raz. Poszukajmy u Bruna. Przechodziłam tamtędy.
Cześć, Rosie. Cześć, Kicek. Też znaleźliście paczkę. Patrzcie.
Hmm, świetnie, ale zgubiłam guzik.
A mi zniknął budzik.
A mi misio.
Ktoś to musiał zabrać, Kicek.
To wymaga pilnego dochodzenia. Więc tobie zginął budzik. O której godzinie?
O, nie wiem, bo nie miałem zegara.
O, mogłem przynieść ciasteczka. To głodna praca, to dochodzenie.
Uwaga!
Stop! Stop! To jest poważne dochodzenie!
Ja spróbuję. Pączki!
Lubię pączki, lubię pączki.
<laughs> Świetnie, Rosie. A teraz, co robiłyście dzisiaj rano?
Kic, kic, kic.
Rozumiem. A czemu kicałyście?
Bo my zawsze kicamy.
Potrzebny jest nam ktoś mądry i sprytny.
Jak ja!
Miałam na myśli Zofię. Chodźmy.
Rosie i Kicek. Co za niespodzianka.
Witaj, Zofio. Skąd wiedziałaś, że to my?
Ja wiem wiele rzeczy. A Kickowi burczy w brzuszku.
O, przepraszam.
Rosie, podejdź bliżej, dziecko. Co cię martwi?
Nie wiemy, kto zabiera nasze rzeczy.
I nie wiemy, kto to taki.
Czy to pustynia szuka prysznica z deszczem, czy może deszcz znajduje pustynię?
O, ale przecież nie pada.
Chyba rozumiem. Nie mamy szukać winnego, lecz winny ma znaleźć nas. Dziękuję, Zofio. Musimy zastawić pułapkę. Filip!
Gotowa, żeby znów być druga, Rosie?
Nie, nie jestem jeszcze gotowa, żeby z tobą znowu wygrać. Muszę pożyczyć twoją piłkę.
No, dobra. Ale uważaj. To moja najlepsza.
Będę uważać. Obiecuję.
Jadę do dębiaka.
To będzie przynęta. Teraz czekamy. Ktokolwiek bierze nasze rzeczy, przyjdzie po Filipa piłkę. A my poczekamy i go na tym złapiemy.
O, cześć!
Pomyśleliśmy, że będziecie głodni.
Więc przynieśliśmy ciasteczka.
Dzięki.
To przed kim się chowamy?
Chcemy znaleźć osobę, która bierze rzeczy. Filipa piłka jest przynętą.
Jaka piłka?
<gasps> Zniknęła!
O, piłka Filipa! Rosie, obiecałaś, że nie zginie.
No wiem. Lepiej go znajdźmy. Na pewno zrozumie.
Zniknęła, to moja ulubiona piłka!
Eee, e, strasznie mi dzisiaj niewygodnie.
Przepraszam. Chcieliśmy odzyskać nasze ulubione rzeczy.
Może otwórzmy te paczki?
Może tam są wskazówki.
Albo piórka.
Więc jak znajdziemy właściciela piór, to dowiemy się, kto zabrał rzeczy.
O, czy to ja?
Uuu, to brzmi jak mój budzik.
Chyba jest.
E, e, o, e, o, już lepiej.
Mój guzik! Dzióbek!
Znalazłem go na drodze.
Mój misio. Hmm.
Moja piłka!
Dzióbek! Czemu wziąłeś rzeczy, które nie są twoje?
Każdy ma jakieś ulubione rzeczy. Ja też chciałem coś wyjątkowego, więc zrobiłem zamianę.
Dzióbek, przecież wiesz, że nie wolno tak bez pytania.
No wiem. I okazało się, że moją ulubioną rzeczą są moje piórka. Więc je wszystkie oddałem, nawet zapasowe. Tak bardzo za nimi tęsknię.
Każdy tęskni za swoimi rzeczami, ponieważ są wyjątkowe.
Misio może cię odwiedzać, kiedy chcesz, Dzióbek.
I możesz pożyczyć mój budzik.
I może piłkę. Ale najpierw zapytaj, okej?
Przepraszam, że was wszystkich zasmuciłem. Chciałbym wam to jakoś wynagrodzić.
Możesz! Ścigamy się!
Haha! Piorun szos gotowy do startu! Ha, ha, ha! Hehe, nadjeżdżam!
<laughs> I co?
Było bardzo blisko.
Ale zwycięzcą jest Rosie!
Tak! Dzięki za wyścig, Filip. Najlepszy, jaki mieliśmy.
Racja, ale ostatni, który wygrałaś.
<laughs> Świetnie!
Tak, prawda?
Kicek, co jest twoją ulubioną rzeczą?
Mam kilka. Mój dinozaur, moje jojo, czasem moja papuszka albo moje rolki.
Nie masz jednej najbardziej ulubionej rzeczy?
Cóż, tak.
Co to jest?
No, to właściwie dwie rzeczy.
Kicek, zdecyduj się. <laughs>
No dobra, masz.
Dębiak podróżuje w czasie.
Hej, Filipie! Co on robi, Rosie?
Zapytajmy go. Filipie!
Czekaj!
Ej, ostrożnie!
Nie zajmuj się nimi! Jedź za piorunem szos!
U, cześć, Filipie.
Piękny dzień, prawda?
E?
Cześć, Filipie. Wołaliśmy cię, a ty odjechałeś.
E? Jestem trochę zajęty, wybacz.
Coś ci się zgubiło? Ciasteczka? Chcesz je włożyć do pudełka?
Szukam odpowiedniego miejsca na kapsułę czasu.
Co to jest kapsuła czasu?
Włożę różne rzeczy do puszki i zakopię ją pod ziemią.
Super! A po co?
Żeby ktoś mógł ją odnaleźć po wielu, wielu latach. Ale najpierw muszę znaleźć dla niej jakieś dobre miejsce.
Poradź się dębiaka. Wie o ogrodzie więcej niż my wszyscy.
Haha, dziękuję.
Kwa, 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 kwa. Berek, haha!
Berek!
Mańku, za długo się w to bawimy. Skończmy i odpocznijmy.
O, chętnie, jeśli dzióbek skończy. Berek! O.
Fascynująca rzecz. Kapsuła czasu.
Szukam miejsca, gdzie mógłbym ją zakopać. Czy masz jakiś pomysł?
Tu, obok mnie.
E, musielibyśmy wykopać dziurę.
Gilgotałaby cię w korzenie.
Nie szkodzi. Miejsce pomiędzy korzeniami na pewno będzie dla niej dobre. Mam takie przeczucie, wiecie.
<laughs>
Haha, super, dzięki!
Skacze, skacze, szybki bajki! <laughs> Jakby przyszedł Maniek, to mnie tu nie było. O, o co chodzi z tą kapsułą czasu?
Co chcesz wsadzić do środka?
Hmm, jeszcze nie wiem, ale na pewno coś ciekawego i coś ważnego.
Czy my też możemy coś włożyć?
Tak, no jasne.
Chodźcie, niech każdy coś znajdzie.
U, ja mam dużo ciekawych rzeczy.
Ja też.
Hmm, ciekawe, co ja mam włożyć do kapsuły.
Nie martw się, na pewno coś wymyślisz.
O, to bez sensu, to tylko zabawa.
O, tylko zabawa. Wiedziałem, chcesz, żeby Dziubek wygrał. Przerwa! Szukam ciekawych rzeczy do kapsuły czasu.
O, czyli możemy już skończyć zabawę. No, podajcie sobie skrzydła.
Berek! <laughs> Wygrał najlepszy!
Włożę do kapsuły swój obrazek. To jestem ja, a to jest Kicek.
A ja włożę moją wyścigówkę. A ty co, Kicku?
E, prawie najlepszy latawiec.
A ja patelnię. Zrobiłem na niej wiele naleśników.
Mm, mm. W porządku, o ile to jest ostatnia rzecz. He?
To były moje pierwsze skrzypce.
A, e,
Czy mogę je włożyć do kapsuły?
e, a.
E, z tym może być problem.
O, ludzie przyszłości powinni wiedzieć o Dzióbku. Najlepszym budowniczym gniazd na świecie. Zwłaszcza w tym ogrodzie. I, i w ogóle.
Eee, dzióbku?
Właśnie.
Ale mój latawiec jest ciekawszy niż obrazek Rosie.
Nic nie jest ciekawsze niż moje gniazdo.
Wybiorę tylko najbardziej interesującą rzecz. Samochód!
O.
To nie fair.
Jeżeli każdy z was przyniesie jakąś malutką rzecz, to wszystko nam się zmieści.
Dobra, ale szybko, bo chcę już kopać. To będzie najfajniejsze.
Przecież jesteś tutaj dłużej niż my. Na pewno masz coś, co się nada.
Chciałbym, żeby tak było, ale...
Ra! Wybacz, chyba muszę dać komuś nauczkę.
O,
O, jestem strasznie zmęczony. Ha, ale warto było popatrzeć na minę dzióbka. Berek! Teraz to naprawdę wygrał najlepszy.
O, skończcie już z tym głupim berkiem.
Dobrze, o ile uznamy, że wygrałem. Co? Co?
Obaj wygraliście. Chodźcie, poszukajmy rzeczy do kapsuły czasu.
Mały, ale przynajmniej ma baterię.
Jeden z moich ulubionych guzików.
Prawie najlepsze jojo, jakie mam. Sama ją zrobiłam. Pa, bransoletko.
Dobry pomysł, Olu.
A ja wyrzeźbiłem misia. <laughs> To ja.
Pióro. Nakrętka.
Super! Każdy włożył coś do środka.
Oprócz mnie.
Ale jest jeszcze miejsce na twoją rzecz.
No, nic mi nie przychodzi do głowy.
Um, a może liść?
Liście nie żyją zbyt długo.
O, a może gałązkę?
Dziękuję, ale ta gałązka nie jest wyjątkowa. Ja... Chyba ludzie z przyszłości nie znajdą niczego, co byłoby moje.
E, możemy już kopać?
U. U, co to było?
To pudełko.
Otwórzmy je.
U, u.
Coś wypadło. Patrzcie.
Szybko! Łapcie tę kartkę!
O!
Mam ją! Ups!
Dzięki, dzióbku. I tobie też, Mańku.
To jest czyjeś zdjęcie.
To bardzo, bardzo stare zdjęcie. Wygląda jak wzgórze dębiaka.
Ale gdzie jest dębiak?
Ehem, mogę zerknąć?
<gasps> To dębiak! Patrz!
Tak, to ja. Kiedy byłem bardzo młody, bardzo wiele lat temu. <laughs> Zupełnie o tym zapomniałem.
Już wiem, co możesz włożyć do kapsuły czasu.
No dalej, chłopcy, pogódźcie się.
Mówimy ser!
<laughs> Nie, mówimy dębiak! <laughs> Dębiak! Patrz, dębiaku, to ty bardzo wiele lat temu, a to ty teraz, z przyjaciółmi.
Włóżmy oba zdjęcia do kapsuły czasu.
Nigdy w życiu nie czułem się taki dumny.
Tak! Wyrosłeś z chudego drzewka na największy dąb w tym ogrodzie.
<laughs> Nie, jesteście moimi przyjaciółmi, z tego jestem taki dumny.
Berek! Żarcik!
Przesuń się trochę do tyłu.
Nie, to ty się przesuń. Uuu.
<laughs>